Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zainwestować w swoją przyszłość? No wiesz, kursy i szkolenia, które otwierają drzwi do sukcesu.
Mhm. To brzmi fascynująco. Powiedz mi więcej.
Dokładnie. Nasze kursy pozwalają zdobyć umiejętności cenione przez pracodawców. Są dostosowane do aktualnych wymagań rynku.
Aha. Czyli mogę podnieść swoje kwalifikacje?
Tak jest. To daje szersze perspektywy zawodowe, awans i lepsze zarobki.
O, to brzmi dobrze.
Uczestnicy naszych szkoleń częściej awansują i zmieniają pracę na lepszą.
A co z certyfikatami? Są uznawane na rynku?
Oczywiście! Po ukończeniu kursu otrzymujesz certyfikat lub dyplom w języku polskim i angielskim. To zwiększa Twoje szanse na zatrudnienie zarówno w kraju, jak i za granicą.
Świetnie. Ale co jeśli mam napięty grafik? Czy macie elastyczne formy nauki?
Tak, oferujemy naukę online, stacjonarnie i hybrydowo.
Super!
Możesz uczyć się w dowolnym czasie i miejscu, łącząc edukację z codziennymi obowiązkami.
A czy jest możliwość uzyskania dofinansowania?
Tak, pomyśleliśmy o tym.
To dobrze.
Mamy szkolenia z możliwością dofinansowania, nie tylko z Unii Europejskiej.
To brzmi naprawdę zachęcająco. Ale czy mogę być pewien jakości tych kursów?
Absolutnie. Nasi trenerzy to doświadczeni specjaliści.
Okej.
Gwarantujemy rozwój i sukces.
A kto właściwie może skorzystać z tych kursów?
Każdy. Osoby chcące awansować, przedsiębiorcy, osoby chcące się przekwalifikować, studenci.
Rozumiem.
Każdy, kto stawia na rozwój osobisty i zawodowy.
Ciekawie, a co jeśli prowadzę własną firmę?
To jeszcze lepiej. Dzięki naszym kursom podniesiesz konkurencyjność i profesjonalizm swojej firmy.
Serio? To może przynieść większy prestiż na rynku.
Dokładnie tak. Zwiększysz swoją wiarygodność i wartość jako specjalista.
To brzmi świetnie.
Nie zostawaj w tyle. Dołącz do nas.
Wiesz, brzmi to prawie zbyt dobrze, by było prawdziwe. Czy to naprawdę działa?
Rozumiem Twoje wątpliwości. Nasi absolwenci są najlepszym dowodem.
Mhm.
Osiągają wymarzone stanowiska i wyróżniają się na rynku pracy.
Chyba mnie przekonałeś. Jak mogę się zapisać?
Skontaktuj się z nami, a pomożemy dobrać najlepszy kurs dla Twoich potrzeb.
W porządku.
Nasi trenerzy i doradcy czekają na Ciebie.
Dziękuję za informację. To naprawdę wartościowe. Do zobaczenia na kursie.
Cieszę się, że mogłem pomóc. Nie czekaj, działaj teraz i rozwijaj swoje kompetencje.
Zdecydowanie to zrobię.